W dniach od 21 do 23 czerwca 2013 roku miasto Białystok w ramach Dni Miasta Białegostoku przygotowało mnóstwo atrakcji mieszkańcom naszego właśnie miasta. Dom Kultury Śródmieście w dniu 23 czerwca organizuje imprezę pod nazwą Dzień Muzyki i Tańca Dworskiego. W ramach tejże imprezy odbędą się pokazy, występy, koncerty, ale impreza zacznie się o 15:30 paradą zespołów muzyki dawnej, zespołów tańca dworskiego. Parada będzie szła od ulicy Lipowej i przyjdziemy aż na plac na rynku Kościuszki. Tutaj na scenie odbędą się właśnie występy i pokazy, zaprezentują się zespoły muzyki dawnej. Główną atrakcją występów właśnie na scenie będzie pokaz i spektakl taneczno-pantomimiczny zespołu Cracovia Danza, baletu dworskiego Cracovia Danza z Krakowa, a spektakl nosi tytuł Maskarada Królowej Bony. Wystąpią również zespoły z Nowej Dęby, Gracja Juvenius oraz zespoły z Domu Kultury Śródmieście, zespół muzyki i tańca dawnego Capella Antiqua Bialostociensis, zespół fletów prostych Canna Polonica i zespół fletów prostych Cantio Polonica oraz Bractwo Rycerskie z Nowej Dęby. Serdecznie zapraszamy.